Na tę chwilę na terenie powiatu chrzanowskiego w trakcie Światowych Dni Młodzieży zatrzyma się blisko 15 tysięcy pielgrzymów. To wstępne informacje, bo jak powiedzieli nam przedstawiciele policji, szacunki mówią nawet o 20 tysiącach osób, które przyjadą na teren powiatu chrzanowskiego. Lokalne samorządy zadeklarowały pomoc i gościnę dla tych ludzi.
Tu jest jednomyślność pośród włodarzy poszczególnych gmin. Wszyscy są doskonale przygotowani na realizację tego zadania. Oby tylko dopisała pogoda.
Przygotowania do tego wydarzenia trwały od kilku miesięcy, bo choć główne obchody Światowych Dni Młodzieży planowane są w Krakowie, to zapewnienie transportu, noclegu i wyżywienia pielgrzymom także jest sporym wyzwaniem. Staje przed nim także gmina Chrzanów, która przyjmuje około 4000 osób. Część noclegów organizuje miasto.
Gmina przygotowuje w swoich obiektach, czyli w szkołach oraz w hali sportowej 1300 miejsc noclegowych dla pielgrzymów. Tutaj udostępniamy pomieszczenia, w których pielgrzymi będą sobie rozkładać karimaty, śpiwory. No i w taki sposób, no, jak to na pielgrzyma przystało, będą spędzać tu noce.
Pielgrzymi znajdą gościnę także w obiektach parafialnych i w domach prywatnych.
Dziękujemy wszystkim, którzy odpowiedzieli pozytywnie i przyjmują pielgrzymów odważnie, naprawdę, bo są wspaniali.
Do Światowych Dni Młodzieży parafie i wierni przygotowywali się od dawna, także pod kątem duchowym, bo to najważniejszy wymiar tego wydarzenia.
Parafie się przygotowywały do tego ważnego wydarzenia też od strony duchowej. Myśmy w naszym dekanacie i myślę, że też w innych dekanatach tak to było organizowane, bo były przygotowywane centralnie programy przygotowania duchowego. Były organizowane właśnie te spotkania modlitewne, adoracje, spotkania w grupach. Przede wszystkim chcieliśmy jakoś zintegrować też i tych młodych ludzi, którzy się, że tak powiem, zgłosili jako wolontariusze do pomocy i tak dalej, więc to na pewno był to taki czas rekolekcji, takiego duchowego przygotowania i to jest chyba najważniejsze.
Pielgrzymi podczas pobytu w Chrzanowie będą uczestniczyć w katechezach, mszach i wydarzeniach artystycznych organizowanych z myślą o nich. Będą też wspólnie się modlić i świętować.
To jest spotkanie tych ludzi młodych przyszłości Kościoła. To jest właśnie ten narybek, który pokazuje całemu światu, że są ludzie młodzi w Kościele, że podejmują ten trud tej pielgrzymki, bo nie jest to żadna forma wycieczki czy jakiejś tam właśnie poznawania kraju, bo jest to oczywiście włączone razem w organizację Światowych Dni Młodzieży, ale przede wszystkim pielgrzymki, żeby spotkać się w imię Jezusa Chrystusa z całego świata.
Pielgrzymi na terenie powiatu chrzanowskiego mają przebywać od 25 lipca do niemal 1 sierpnia.